Dzień dobry, miło mi Was widzieć znowu po drugiej stronie. Cześć Monika.
Cześć, właśnie jesteśmy przy kawusi i przy kawusi mamy najlepsze rozkminy. Nie wiem, czy wy również?
Takie mamy rozkminy, słuchajcie, bardzo serio i w trochę takim lżejszym tonie, ale dzisiaj nie powiem, sami określcie, czy to jest temat ważny i ważki dla Was, taki istotny i ważny, czy też tak niekoniecznie. Zdecydujcie sami, bo my dzisiaj o rzeczach, o czym właśnie, o talentach, które można przekuć w złoto. I
Aha, czyli jak spieniężyć talenty? Może być coś takiego, czy...
tak, jak spieniężyć talenty? No ciekawa jestem, czy rzeczywiście Wam przyszło do głowy, żeby zarabiać na swoim flow, na swoich mocnych stronach. I uwaga, raz, dwa, trzy, Monika, 5 swoich mocnych stron.
Posłuchajcie, to nie będzie takie proste. Nie, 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 Ilonka, ja do tego
Nie wykręcaj się, nie wykręcaj się, tylko 5.
nie wykręcam się, tylko pomyślcie przez chwilę, jak jest w naszym polskim społeczeństwie. 5 wad, każdy z nas nawet i 50 pewnie wytrzęśnie z rękawa natychmiast.
Okej.
A czy rzeczywiście potrafimy 5 jakichś naszych mocnych stron? No więc Ilona, trochę mnie zaskoczyłaś, że aż 5, ale to wiem na pewno, że mam potężną empatię, szacunek do ludzi, kocham ludzi, potrafię z nich wydobywać to, co najlepsze, więc budować ich. Kuchnia, wszystko wokół ludzi. Moja mocna strona, wydaje mi się, że umiem słuchać, aczkolwiek bardzo lubię gadać, ale to też może być dobre, mocne. <laughs>
Tak, może być. Słuchajcie, dziękuję Ci bardzo, Monika. I teraz zadanie dla Ciebie od razu. Zanotuj sobie i wypisz 5 swoich mocnych stron, 5 takich zalet, naprawdę rzeczy, które wiesz, że jesteś dobra, niesamowita, niepowtarzalna i zawsze można na Ciebie w tej kwestii liczyć. 5 takich umiejętności. Mogą być umiejętności, kompetencje, zalety, tylko 5. Muszę Wam powiedzieć, że moi uczniowie potrafią to robić, a kobiety dojrzałe, czy kobiety dojrzałe, mówi się o kobietach w takim momencie kryzysowym, czy my mamy poczucie własnej wartości, potrafimy tych 5 zalet wymienić?
No tak.
To teraz, żeby nie było, że tylko naciskam na Was, to może ja wymienię, słuchajcie.
No.
Pracowita, rozmowna, łatwo nawiązuje kontakty, cenię drugiego człowieka, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Myślę, że radosna i radosna i odważna.
Odważna, patrzcie.
Patrzcie, jesteśmy przy szóstym. Śmiała, kreatywna, pomysłowa. Tak, wypisujcie wszystkie swoje cechy bardzo uważnie i z takim wielką atencją na siebie, bo to istotne i ważne we współczesnym świecie. Jesteśmy kobietami nowoczesnymi, chcemy tutaj się dobrze wpasować w ten współczesny świat, Monika, prawda?
Prawda. Natomiast myślę, bo Wiem, że niektórzy mogą mieć z tym problemy, wypisać sobie te 5 cech. Spytajcie otoczenia, osób, z którymi się liczycie, które są dla Was ważne, co robicie najlepiej, w czym jesteście dobre. Zobaczycie, bo nam jest o wiele łatwiej wymieniać te dobre cechy u innych. Ja u Ilony bym wytrzepnęła na pewno dużo więcej niż u siebie i ona pewnie u mnie to samo, bo jesteśmy nauczeni mówić dobrze o innych, a nie mówić dobrze o sobie. Więc tak, myślę, że to jest dobry sposób. Podpytajcie znajomych. Natomiast zastanawiam się nad tym, bo wspomniałaś tutaj o tym naszym wieku, o osobach dojrzałych i tu rzeczywiście już często jesteśmy świadome swoich mocnych stron, ale dziś chcemy trochę tak jak przekuć te talenty w złoto, więc jesteśmy z Iloną ciekawe, czy pracujecie zgodnie ze swoim obdarowaniem, czy rzeczywiście te wasze mocne strony liczą się w pracy, którą wy wykonujecie. Bo kiedy będziecie wykonywać pracę zgodnie z tym, jak jesteście stworzone, czym obdarowane, jakie macie kompetencje, to efekt końcowy tej pracy będzie dużo, dużo lepszy i większy, niż jak wykonujecie pracę, której nie lubicie, która jest po prostu niezgodna z waszymi predyspozycjami. Co wy na to?
Myślę, że to jest dobre pytanie i w takim momencie, kiedy już rozmawiamy o tym właśnie o takim momencie 40 plus, 45, 50 plus, to zastanawiamy się, czy to jest wszystko, co mnie już w życiu spotkało, czy ja jeszcze potrafię zaznaczyć jakoś swoją obecność w tym świecie, nawet czy chcę, ja myślę, że chcemy, bardzo chcemy. To zdanie, słuchajcie, już przez nas powtarzane, ale przywołam je, po prostu muszę, bo się uduszę. I chcemy tego, żeby się nie udusić w tej właśnie zasiedziałej pracy, w której jesteśmy już 20, czasem 30 lat bez mała, więc chcemy już takich zmian i chcemy, żeby to były takie zmiany, które też dadzą nam wielką radość, tak? To ma być zmiana na plus. No więc to miejsce pracy, no właśnie, jak sobie wyobrażacie idealne miejsce pracy? Takie miejsce pracy dla mnie, Monika, to jest takie miejsce, gdzie jestem doceniona, gdzie się ceni moją kreatywność i pomysłowość, gdzie mogę otwarcie wyrażać swoje zdanie. To jest praca, gdzie jestem odpowiednio gratyfikowana, czyli nie po prostu w jakichś widełkach, w zaszeregowaniu, tylko jeżeli jestem skuteczna, dobrze pracuję, to jestem za to odpowiednio nagrodzona, doceniona, mówi się o tych moich zaletach. Nie obawia się mnie, że mogę tam, wiecie, coś się komuś tam zagrozić, tylko właśnie wręcz przeciwnie, pozwala się mi rozwijać swoje skrzydła, bo tym samym buduję całe to miejsce pracy, tam gdzie jestem. A wy? Jakie jest wasze idealne miejsce pracy, Monika? Na co byś stawiała?
Dla mnie ogromnie ważna jest praca z ludźmi. Znam Ciebie i wiem, że dla Ciebie również, że nie mogłybyśmy być zamknięte w jakimś pomieszczeniu z dokumentami, <laughs> z komputerem. Muszą być ludzie, jesteśmy ludziolubni, to nas nakręca i właśnie te zmiany, ten wpływ na pewno to jest ważne, więc ta praca zespołowa, umiemy pracować w zespole, ja również.
Może troszkę lubimy liderować, nie? Ale właśnie ciekawa jestem, bo tu wymieniłaś takie fajne aspekty pracy. Ciekawa jestem naszych odbiorców, czy wolisz być wynagradzana za efekty pracy, czy za godzinę? Bo to bardzo wiele mówi o tobie.
Mhm. Mhm. No.
Czy czujesz się pewna siebie i kompetentna, więc wtedy będziesz chciała być wynagradzana za efekty pracy. Natomiast kiedy myślisz o sobie trochę słabo, to będziesz wolała mieć odbębnić, mieć zapłacone za godzinę bez względu na rezultat pracy. No i tu wtedy warto się zastanowić, czy może czegoś nie zmienić, czy może jest taka praca, która by sprawiała ogromną satysfakcję i chciałabyś być tam, no chciałabyś tam brylować, bo wiesz, że byłabyś w tym dobra.
Mhm. I że mogłaby się tymi wartościami, które ci przyświecają i kompetencjami dzielić z innymi i widzieć satysfakcję, słuchajcie, w oczach tych ludzi, że oni też mogą pracować z tobą, mało tego, że oni rosną przy tobie i że, a być może nawet kiedyś cię prześcigną, to byłoby chyba już najpiękniejsze, prawda? W takiej pracy właśnie, kiedy nie ma takiej jakiejś rywalizacji, ale takiej źle pojętej rywalizacji, nie? Mówimy o nowoczesności, bo my chcemy być w trendach, chcemy być nowoczesne, chcemy zarabiać dobre pieniądze.
Tak.
Wiecie, dobre pieniądze, takie, które są godne. Nie, że kobieta to znaczy mniej zarabiać, tylko właśnie uważam, że zgodnie ze swoimi talentami, a popatrzcie, jakie my jesteśmy świetne. My tak wiele rzeczy potrafimy ogarniać w tym samym momencie. Ogarniać, uwaga, polonistka powiedziała.
<laughs>
Radzimy sobie z wieloma rzeczami i potrafimy świetnie też delegować zadania, bo jesteśmy też mamami, jesteśmy też żonami, partnerkami, więc to jest takie bardzo dla nas dobre. No i praca, która jest taka trochę elastyczna, kiedy wiecie, no właśnie możemy te zadania związane z domem na jakiś czas odłożyć, zająć się pracą, albo odwrotnie, zadania związane z pracą odłożyć, zająć się domem, być tu i teraz. To chyba dla nas najtrudniejsze, wielkie wyzwanie, być tu i teraz. Ale piękna sprawa, bo wtedy możemy bardziej smakować życie, Monika, nie?
Tak, to prawda. Czyli to skupienie na celu, tak? O tym mówisz, żeby...
Tak, to skupienie na celu. I ciągle krążymy, wiecie, wokół tego miejsca, takiego idealnego miejsca pracy, takiego zawodu, który by nas satysfakcjonował. Czyli wyobraź sobie, że właśnie to jest to miejsce, to jak ty się czujesz, czego oczekujesz, z kim współpracujesz, jaka ty jesteś w tej pracy, jaka ty jesteś, na co sobie pozwalasz, na co tobie pozwala system.
Mhm. Właśnie. No właśnie, czy masz taką wymarzoną pracę? Zastanów się przez chwilę i zapisz to, co byś chciała robić, gdyby nie chodziło o czas, o pieniądze, o jakiekolwiek inne ograniczenia. Co byś chciała robić, co sprawia, że masz radość, że się uśmiechasz, że chcesz śpiewać i tańczyć prawie, że może się ze wzruszenia popłaczesz. Co takiego porusza twoje serce?
Pomyśl o tym przez chwilę i czy jesteś w takim miejscu, bo ja wierzę, Ilona, że w tym wieku, w którym my jesteśmy, możemy znaleźć się w takim miejscu. Trzeba tylko to naprawdę dobrze odkryć, zaplanować i spotkać pewnie odpowiednie osoby, z którymi będziemy mogli tworzyć to, o czym myślimy, co lubimy. Co ty myślisz?
Myślę, że tak. I kończąc te dzisiejsze rozważania, chcę Ci powiedzieć, że jeśli nie masz odwagi, jeśli się zastanawiasz, czy to w ogóle wiesz, że może gdzieś tam w duszy bardzo byś chciała jakiejś zmiany, a rzucić tym w cholerę i zacząć coś nowego, to powiem Ci taką jedną fajną historię, którą wyczytałam u Johna Maxwella. To niesamowity lider. Opowiada taką historię, kiedy spotkał w parku małą dziewczynkę z taką olbrzymią watą cukrową, wiesz, i mówi do niej: a jak to taka mała dziewczynka i taką wielką watę cukrową zjesz? A mówi: tak, bo ja na zewnątrz jestem mała, ale w środku jestem wielka. I ja z tą myślą cię zostawiam. Pamiętaj, że w środku jesteś naprawdę wielka. I jeśli jeszcze nie wypisałaś tych przynajmniej 5 swoich zalet kompetencji, zrób to teraz.
Koniecznie.
Koniecznie. Jeśli masz też odwagę o to, żeby zapytać albo szukać jakichś nowych sposobów zawodowych, to odezwij się. Odezwij się do mnie, odezwij się do Moniki. Być może w czasie rozmowy urodzi się jakiś wspólny pomysł, bo myślę, że fajnie byłoby, żebyśmy się poznali.
Dziękujemy Wam bardzo i czekamy na Wasze odezwijki. <laughs>
Odezwijki, komentarze i co pozytywne jakieś opinie. Już się na nie cieszymy, będziemy na nie odpowiadać. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.